Siema, siema. Pokażę, ile mam berów kiszonki. Tu są bery kiszonki. I tu też stoją. W porządku. Tam z tyłu. Tu też kiszonki. To jest te siano z tamtego roku. Tu siano i tu siano. I tutaj jest kiszonka. Ułożone obok płota. Tak to wygląda. Ile jest i parę berów mamy w tym roku tej kiszonki. Starczy kat do tej wiosny. I mam taki wóz się przerobiło. Wózą, co kiedyś koń ciągnął na taką to awletkę, na wetę przerobione. Jeszcze trzeba skończyć ten wóz. I bele będziemy wozić nim. Kiszonkę, siano, a słomę, wszystko. Aż takie, coś takiego jeszcze pójdzie. Takie do góry jeszcze wygięte będzie. Pokażę. Tylko mam dwie bele siana. W tym roku się udało się azborować. <clears throat> Tylko dwie bele w tym roku jest. Rycho w tym roku było. Tylko padało w tym roku cały czas. Udało się tego zborować. Tylko dwie bele siana. Cierokom. <clears throat> O nie. Trzeba kupić. Jeszcze poszukać. Jak film się podobał, łapka do góry, a mój kanał.